Dzień dobry. Montujemy deski na elewację. Deski są zaimpregnowane. Stare drewno naturalne, naturalnie wypalone przez słońce, wiekowe. Także jeśli chcecie zobaczyć efekt końcowy, zostańcie do końca. Zaczynamy. Także dajcie znać w komentarzach, czy się podobała taka ściana, elewacja. Wiadomo, nasze deski w większości występują w środku, ale na zewnątrz też się nadają. Także polecamy się. Firma Dobrodrew, stare drewno, Kielce.